Cześć, witajcie. No, kolejny odcinek. No, nasza twierdza wystawiona była na próbę. No. No i co by tu powiedzieć? No jest lipa, no jest lipa. No, straciliśmy, aż się stąd cofnęliśmy. Jeszcze mi się tu front zepsuł. No ale... No... Co powiem, no. No czekamy, aż się rozstawią i tyle. Ech, to jest normalnie jakaś patola. Co tu się w ogóle dzieje? No widzę, jest... Widzę, bardzo dziwne rzeczy tu się zaczynają dziać. Puśćmy go. Nie, niech coś spróbuje zrobić. Nie wiem, no. Niech cokolwiek zrobi, po prostu. A nawet przesady. No cofnąć się cofniemy, no bo nie zauważyłem, że mi tu wlecieli. Dobra, dywizje przyszły, nareszcie. Nareszcie coś tu przyszło. W ogóle ja myślę, że ja bym mógł te plany pousuwać wszystkie. Te plany mają taki sens jak... O właśnie. A, potężny plan, co nie? Dobra, zróbmy sobie taki plan, ustawmy go jakkolwiek, co to ma za znaczenie. Wy w sumie tak samo, ustawcie się po prostu. Ustawcie się gdziekolwiek, macie plan taki. Oni mają ten plan? Dobra, niech latają, w sumie to. I tak jesteśmy w dupie po prostu.
Tu nam utknęły dywizje. Nie, nie utknęły jeszcze. Jeszcze. Czekamy na ruskich cały czas. No widzę, lecą do przodu, ale mogliby trochę szybciej przyjść. O, broni nam zaczyna brakować. O, potężny moment. Na braki broni. Ja nie wiem, czy będziemy cokolwiek produkować tej broni. Ale jeśli może, to niech się produkuje cokolwiek chociaż. My nie mamy żadnego doradcy, co nie? Jakiegoś takiego, co by nam pomógł. No nie, no nie mamy, no nie mamy. No dobra. No to siedzimy w tym kółku. Widzę, tu powstało bardzo dziwne zgrupowanie armii. Dobra. Najważniejsze jest, że to jakoś istniejemy. W ogóle tu zdobyliśmy jakimś cudem baję, nie wiadomo po co. Zaraz nam Zagrzeb padnie. Ech. Nawet stąd wycofaj do Zagrzebu. Zagrzeb musi się utrzymać. Choćby nie wiem co. Zagrzeb ma się trzymać. Dobra. Okej. Jeszcze więcej stali nam brakuje. No, ja nie wiem, co ta Anglia robi, ale to jest naprawdę, no... O, desant poszedł tutaj. Dobra, fajnie. Te powstania jednak coś dają. No nie mam co dać nawet. Obligacje wojenne tylko. A daj, co nam szkodzi. Zaawansowane mechaniczne obliczanie, dziękuję. Właśnie, my musimy chyba no właśnie, bo nam zaraz się skończą ludzie nam się. 1800 broni na minus. No co powiem, no. No czołgów nie mamy, ale... Właśnie, ile my ludzi straciliśmy? Bo my straciliśmy pewnie dużo, no dużo.
300 tysięcy, a Niemcy przeciwko nam milion. Gdzie są Włosi? 180 tysięcy. No to tylko Niemcy atakują tu. Proszę was, Ruscy. Przyjdźcie tu. O, idą. Idą. Wyzwoleńcy. Dubrownik by nam się przydał. Tak szczerze. Byśmy ludzi odzyskali. Dobra, ale niech tu Ruscy się trochę rozejdą. Żebyśmy mogli robić jakieś mniejsze ofensywy chociaż. Jakieś takie pomniejsze. Bo widzę, Niemcy nie atakują, bo muszą pewnie tu dywizję przekierować. No tylko oni zaraz to stłumią. Ruscy się tutaj jakoś odbijają powoli. Niemcy ludzi chyba po prostu nie mają za chwilę. Nie no, mają od cholery ludzi. Dobra. Widzę... O! Wolna Francja. A gdzie jest USA? Przecież USA powinno... No są. USA to powinno się desantować nieskończone wszędzie. Ajajaj. Dobra, ale potężna jest ta kampania. Jugosławią. Dobra, po dwie dywizje tu są. Mamy broń na plusie? Mamy. Broń wsparcia jest? Jest. Tego nie będę nawet badał, bo to nie ma po co. Saperzy przydadzą się. Udoskonalenie przetwarzania ropy. Nie wiem, po co mi się to przyda, ale niech będzie. No, atakują mnie, co nie? Już myślałem, że mamy to odcięte, ale na szczęście nie. Dobra, mamy tu bunkry, na szczęście. Węgrzy atakują, nie wiadomo po co. Rosjanie tu mają te swoje desanty potężne. Dwie dywizje niemieckie bez zaopatrzenia. A to im się zaopatrzenie skończyło, Niemcom. Niemcy się bronią, to w nieskończoność. Przyznam. No to są bohaterzy, no. Atakują oni w nieskończoność, będą się bronić na chwałę naszej Jugosławii. Dobra. Przetestujmy zdolności obronne Niemców. No nie są za dobre.
Dobra. Dobra. Ofensywa do ofensywy. Dwie dywizje sobie powinny poradzić spokojnie z nimi. Odzyskamy chociaż Dubrownik. I ludzi odzyskamy, to jest najważniejsze. Trzeba ludzi ratować. Usunięto Benito. Benito usunięto. Benito, Benito. Kiedy będzie tutaj przewrót? A, myślałem, że będzie przewrót. Aby nam pomogło to. Dobra, mamy Dubrownik. Jest. Jest jako prowincja narodowa? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale mamy sprzęt. Oj, pelotki nam się kończą. Trudno. Dopóki nie będę miał stali, to nic nie zrobię. Dobra, mamy Dubrownik. No to może tu. A, bo mamy chyba atak do tego, prowincji narodowej, co nie? Gdzie to jest? No, państwo 20%. Super. Dobra. Lecimy do przodu. Ofensywa. Taka mała, bo mała ofensywa, ale leci do przodu. Najważniejsze. Tu se radzą chłopaki. Tu też se radzą. Tutaj Ruscy! Jest! Tylko co tu się dzieje? A, Rumunia skapitulowała, dlatego! Dobra! Jest! Super! Subcio! Nigdy się nie cieszyłem tak, że Ruscy przychodzą. Dobra. Mogę handlować z Rosją? Jest! Nasz przemysł nie zdechnie. Dobra. Mamy to. Mamy to, mamy. Pelotki, pelotki, pelotki trzeba. Dobra. Dobra. No to na chwałę Armii Czerwonej lecimy w takim razie. Co to jest? Do przodu. Armia Jugosłowiańska. Do przodu. Jeszcze jakby właśnie, a propos Włochów. <laughs> A propos Włochów. Czekaj, Anglio, Anglio. Bo ty jesteś moim błogosławieństwem. Dobra. Dziękuję bardzo. Anglia to jest, no. Dobra.
Lecimy ofensywa. Wzdłuż wybrzeża. No trzeba odkupić tych 300 tysięcy, 300 tysięcy, Boże. Tych poległych. <laughs> Dobra. Jest. Odbijamy się od dna. O, możemy coś budować. Zbuduj fabryki cywilne. Ale nareszcie możemy handlować z Rosją. Już nie możemy. Ale oni się tu wycofali. Dawaj. Nowa Zelandia coś tam widzę kmini, ale to co nas to? Dobra, dawaj tu. Tu, tu, tu. Niemcy ustępują Węgrom. Super. Dobra, przez chwilę poprodukowaliśmy coś. Bardzo dobrze. Dobra. Dobra, pięknie. Broń przeciwpancerna, super. To dawaj noktowizję, bo my będziemy w nocy atakować. <laughs> Nie wiem jak, ale będziemy w nocy atakować. Dobra, dawaj tu. Jest. Ruscy co? Oni się cofają? Nie rozumiem tego. Dobra, nieważne zresztą. Dobra, no możemy handlować z nimi. A czyli oni morską dominację mają pewnie. A my mamy w ogóle jakąś flotę dziwną. Dobra. No nasze cztery okręty będą... Dobra, jak jest surowy dowódca, no to musi być atak, no wiadomo. Dobra, teraz tu, teraz tu. Nasza armia jest niezwyciężona. I tyle po prostu. Tu jest w ogóle jakiś front dziwny. Weź to zajmij. O! O, ale... A to myśliwce same? No dobra, no dobre i myśliwiec, no. Teraz to w sumie nam wszystko się przyda. Dobra, teraz tutaj atak. Odzyskamy wybrzeże. To jest najważniejsze. Przemysł jakoś powstaje, tutaj wszystko działa, pracuje.
Moglibyśmy tą odbić Sofię. Nie spodziewałem się, że tak się odwinie. Wystarczyło Rumunię stegować. Ja widzę, że oni też już upadają. Ale Ruscy powstają. Tutaj Niemcy, widzę, już mają konkretne problemy. Ale nie ma co ich tegować, bo oni jeszcze mogą powstać. Dobra. Wy tak, a wy tu. Dobra, odzyskujemy wybrzeże, ludzi, wszystko. Będziemy mieć jeszcze 1%. Dobra, przynajmniej poprawę warunków. To jest nasz region. To jest nasze. To nie jest wasze. Ma roszczenia, ale to nie jest wasze. W ogóle te dywizje to jest normalnie 60. Czekaj, jak tu stoją? No, te dywizje to są po prostu niezwyciężone. Ja myślałem ogólnie, że oni padną tam, ale o dziwo jakoś są. Dobra. Zara trzeba zająć. Dobra, pięknie. Potężna ofensywa leci. Dobra, coraz więcej ludzi odzyskujemy. To jest po jednej, po dwie dywizje. No co tu mówić? To nie jest nasze. To nie atakujemy. Dobra. No to ofensywa tu leci i tu. Mamy broń naprawioną? Mamy. Zbieramy broń. Dobrze. Pelotek brakuje. A ile artylerii mamy na plusie? 4000 artylerii na plusie. No to to zróbmy tak. O, i będzie pięknie. Szyfrowanie. Dobra. No to deszyfrowanie. No daj. Kurde, no. Piękna ta kampania jest, super. Dobra, tutaj. A wy trzej, czy ile wam tu jest, to idźcie tu. Dobra, inżynieria budowlana, super. Tutaj. Ofensywa. Wy się bronicie. Jak przestaniecie się bronić, to atakujecie. Musimy pomóc tamtym.
Trzeba odzyskać bohaterów. No <laughs> tyle okrążeni oni są, że... Dobra, ci atakują. Możecie sobie atakować. Co mnie to? Dobra. Jesteśmy już u progu odzyskania ich. Właśnie ile ten odcinek ma, bo mi się dziwo dobrze gra. Dobra, naprawy lecą. Dobrze. Mogę na dwie dywizje. Może dwie dywizje. Mogę dwie fabryki jeszcze oddelegować, niech naprawiają. Dobra, zaraz nam się skończą ludzie. Co? Jeszcze nasz teren. To jest o ten. Ten mamy, ten jeszcze. My już jesteśmy na obowiązkowej służbie. Ile my ludzi straciliśmy? 300 tysięcy. No w sumie na Jugosławię to niby nie jest aż tak dużo. Widzę, że tu niektóre komisariaty pokapitulowały. Ci stracili 5 milionów. To są straty dopiero. Dobra, no. Wrąbali się. Tutaj widzę Ruscy. Tutaj też Ruscy lecą już z nimi. Te okrążenia nie mam pojęcia, jak one się trzymają jeszcze. Spoko, Francuz, przemieszczaj. Nie wiem, skąd ty chcesz wziąć tu dywizję, żeby przemieszczać się, ale... Piechota ekspert. Dobra. Zaraz odzyskamy ich. No. Dobra. Lecimy, lecimy. No. Takie te. Dobra, tu atakują ich. Dobra, tutaj. Dobra. I ofensywa z Zagrzebu. I ty tu. Dobra. I potężna ofensywa tu. O, widzę, ciężko mają tu. Dobra. Dobra. Czym bliżej Niemiec, tym ciężej jest. No ale to... Widzę, że jak obronimy, dobrze. Tu w sumie też. Dobra, jest w porządku. O! Mam jakieś skrzydło niewystawione?
Nie no, mamy ustawione. Tak to nasze lotnictwo to prawie nie istnieje. Tak w zasadzie. Dobra. To będzie koniec chyba Niemiec. Widzę, o, widzę, Niemcy płoną. Dobrze, dobrze, niech płoną. Za te nasze krzywdy, że tyle ludzi musiało zginąć. Dobra. Nie no, odcinek jeszcze może trochę potrwać. Bo to będzie cel tego odcinka w sumie. Trzeba, żeby oni wyszli stąd. Te nasze bohaterskie dywizje. No. Udało się, uwolniliśmy ich. Czemu tu jest 13 dywizji? Dobra, udało się ich uwolnić. No i dobra. Mamy ludzi, mamy ludzi. Bardzo dobrze. Dobra. No to w sumie ten odcinek można byłoby skończyć. Bo wyszedł on tak, powiem tak, sympatycznie. Wyszedł ten odcinek. A trwa 23 minuty, dobra, starczy w sumie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już będziemy... Zobaczymy zresztą, co się stanie w kolejnym odcinku. No, ale był piękny odcinek. Dobra, no to na razie, cześć.